Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest taki film informacyjny, może bardziej w sumie pytanie do was, czy coś w tym stylu. Chodzi mi tutaj o reflinki. E, reflinki to jest takie coś, że w, mm, rejestrujecie się na przykład w jakiejś grze, e, dla przykładu mm, World of Tanks, takie czołgi, nie wiem, czy kojarzycie. I po prostu za waszą rejestrację ja mam pieniądze. Wy nic nie tracicie, e, ja zyskuję i przeznaczam te pieniądze na e, jakiś sprzęt, żeby poprawić jakość moich filmów. No i w sumie wy też tak jakby zyskujecie, bo dostajecie lepsze materiały ode mnie. Moim pierwszym celem mm, byłby mikrofon, żeby przeznaczyć te pieniądze z reflinków na jakiś lepszy mikrofon, ponieważ ten mój za dwadzieścia złotych no najlepszej jakości nie, je, nie jest i wyłapuje na przykład takie dźwięki, dźwięki jak mówię p czy coś w tym stylu, to jest nieprzyjemne i chciałem tutaj kupić jakiś droższy mikrofon z pop filtrem, żeby jakość mojego głosu była lepsza i to jest taki e, pierwszy cel reflinków. Dalej to dużo tych celów takich nie mam, żeby poprawić jakość tych filmów. E, pierwszy mikrofon to jest najważniejsze, potem na przykład jakaś karta e, nagrywająca typu AverMedia lub Hauppauge, ewentualnie mm, mocniejsza karta graficzna lub procesor i to chyba w sumie tyle by było. Mm, jeśli macie coś przeciwko, to piszcie w komentarzach pod tym filmem, a jeśli się zgadzacie, to też, bo w sumie to nie jest też obowiązkowe klikanie w to, ja to mogę dawać w opisie filmów e, po prostu i kto chce, to się po prostu z tego zarejestruje i mnie wspomoże, tak jakby w zbieraniu na nowy mikrofon. Nie mówię tutaj od razu o Blue Yeti za jakieś pięćset złotych, bo są równie dobre mikrofony na przykład za dwieście czy tam sto złotych. Zobaczę, musiałbym się rozejrzeć po rynku tych mikrofonów. I co jeszcze? To by było chyba w sumie na tyle. Mam nadzieję, że przedstawiłem tą sytuację dość jasno. I tak, wrzucę może tutaj przykładowe reflinki, zobaczę, ile osób się z tego zarejestrowało. Chyba dwa linki po prostu wrzucę. I właśnie, w niektórych z tych gier, które bym podawał e, w opisie jako reflinki, e, moglibyście też ze mną zagrać. E, myślę, że ozna- specjalne oznaczenie przy tych linkach dałbym e, przy tych grach, w które ja gram i w które moglibyście ze mną zagrać czy coś. I dobra, to by było chyba na tyle. Dzięki za uwagę. Czekam na waszą odpowiedź co do tego, bo naprawdę jakość yy, moich filmów mogłaby chyba ulec poprawie, tak mi się wydaje. Zależy, jakie pieniądze by z tego były, bo trochę to stestowałem ze znajomym i w sumie to, to do wakacji by szło uzbierać na mikrofon, taki już porządniejszy. Chyba. Chyba, nie wiem jeszcze, na jakiej zasadzie to dokładnie działa. Dobra, cześć.